Dzień dobry widzowie.
Dzień dobry.
Wszystkiego najlepszego z okazji walentynek, kochanie.
Dla ciebie też, misiu.
To było do widzów. To były życzenia do widzów.
No dla też powiedziałam dla widzów.
Dzisiaj święto zakochanych, a jako że my was kochamy, widzowie, to też przychodzimy do was z tym oto komunikatem. 14 luty, piękny dzień, w pięknym Taszkencie. Jak nastawienie?
Bardzo dobre. Bardzo fajne, bo jest tak dzisiaj pogoda też dopasowała, nie? Bo ten tydzień był bardzo słaby.
Tragiczny, depresyjny.
Tak, od samego poniedziałku bardzo zły taki był. Tak jak w Polsce zazwyczaj bywa jesienią albo zimą.
No.
A dzisiaj jest tak trochę cieplej i jest słonecznie bardzo.
Ten wspaniały dzień zaczynamy od pójścia na siłownię. Właśnie jesteśmy w drodze. Potem jeszcze załatwimy kilka rzeczy i no sobie pogadamy. Jedzie nasz zielony autobus. W ogóle widzowie, zauważcie, jak czysto jest tutaj, nie? Posprzątali.
Na 14 lutego. <laughs>
Chyba na 14 lutego, no.
No.
Pozamiatali chodniki. Oho, ho. Hamulce chyba nie te.
Hamulce nie działają. A wiesz, czemu zaciemnione są szyby? Bo lato jest bardzo gorące. I wtedy latem jest tu przyjemnie, bo tak słońce nie dobiera się do środka.
One nie są zaciemnione, bo są nieumyte?
Nie, nie.
Wyglądają, jakby były zacieki. Po prostu.
Ale właśnie chodzi o to, że zacieki, czyli że myli, tylko że nie wytarli potem. Bo są zacieki.
Według mnie to główne zaciemnienie to jest od tych zacieków. Kurde, ale on piszczy, nie?
No.
Coś chyba ma nie nasmarowane.
No, coś ma. Nie tak.
Widzowie, chyba nie pojedziemy za daleko.
Bo coś zaczęło śmierdzieć bardzo.
No, pieczonym kurczakiem jak dla mnie.
I on tak wolno jedzie.
No, mega wolno. Chyba ten na...
Możliwe, że nas wysądzi zaraz na następnym przystanku.
Tak. A w ogóle ostatnio a propos zepsutych pojazdów, to ostatnio z naszego okna widzieliśmy pożar samochodu, nie?
Tak. Masakra to było.
Normalnie się zapalił. I jeszcze miał butlę gazową z tyłu. Dookoła było zbiegowisko, wszyscy tam się bali, że zaraz wydupce ta butla gazowa, a tylko było takie ps.
No, taki malutki dym, mały.
Tak. No, ale się pali w każdym razie. Mam nadzieję, że z tym tak nie będzie. No, ale chyba nie pojedziemy. Coś tam stoi.
No.
Trzeba wysiadać, trzeba, widzowie.
Pan mówi, że on jedzie i taki czarny ślad za sobą zostaje nam na ziemi. I komuś to jest.
Dobra, wysiadamy, nie ma czasu.
No dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o naszą przygodę z autobusem.
Chodź, zaraz kolejny przyjedzie, tam pójdziemy do przystanku. Ale fajna pogoda jest, wiesz, bardzo dzisiaj fajna pogoda, przyjemna jest.
Tak.
A ty mnie gdzieś zapraszasz na 14 w ogóle?
Nie, ale ponoszę twój worek, <laughs> jako że są walentynki. A co?
Okej. No to wtedy ja cię zapraszam.
A, dziękuję, bardzo mi miło. A w ogóle a propos walentynek, jak wygląda właśnie zwyczaj walentynek tutaj w Uzbekistanie? Świętuje się czy się nie świętuje?
Teraz ogólnie tak, bo teraz już nie ma czegoś takiego, że zabraniają, albo już po prostu nie popularyzują to święto.
To zabraniali?
Kiedyś, jak ja byłam jeszcze w szkole, to wiesz, tam chłopaki coś tam gotowali dla dziewczyn, dziewczyny, wiesz, takie dzieciaki takie coś robili, tam nawet starsze klasy, nie? I wtedy pamiętam, że nam mówili, że dzisiaj nie ma walentynki, nie można było tego mówić, a mówiliśmy, że dzisiaj jest urodziny Babura, takiego poety. Wiesz, no musieliśmy to mówić, nie? Nie mogliśmy mówić, że to jest walentynki.
A ty dostałaś kiedyś walentynkę czy nie?
No, dostałam raz czy dwa.
Naprawdę?
<laughs> Takie śmieszne robili, takie A4 to układali na dwa, coś tam malowali, coś, tam cukierki jednego dawali, tam wiesz, czekoladkę w środku.
A. U nas tak było, że właśnie w dzień walentynek, jak byliśmy, nie wiem, w szkole, w podstawówce, była taka skrzynka pocztowa w szkole i się tam wrzucało i potem na jakiejś lekcji ktoś przychodził i rozdawał te wszystkie walentynki.
A, okej. No to miło, zobacz, bo to wtedy wszyscy dostawali? Była taka koncepcja, że powinni...
Nie, nie, tylko ci najładniejsi w klasie dostawali.
A, no. O, to przykro, a reszta dziewczyn na pewno miło.
Tak. Ja nigdy nie dostałem.
Ja ci dzisiaj zrobię potem. Dzisiaj coś ci zrobię, prezent jakiś.
O, jak mi miło. Wydajcie znać, widzowie, jakie macie doświadczenia z walentynkami, czy świętujecie, obchodzicie to święto? Assalamu alaikum.
Przychodzisz?
Chodzę. Dziękuję.
Proszę.
1700 bilet do metra, widzowie. Jak płacicie kartą gotówką, 3000, nie?
Tak, chodź szybciej. Zauważyłaś też, u nas jest taka kultura tutaj ludzi. Oni nie przypuszczą ciebie na początku, bo wysiadasz. Oni się od razu wchodzą, kiedy drzwi się otwierają, nie?
Dotarliśmy na naszą mordownię. Assalamu alaikum.
O, dzień dobry.
Udanego treningu.
No, dziękuję.
Dobra, ćwiczymy. Koniec. Na dziś wystarczy. Poćwiczone?
No, mega. Dzisiaj tak jeszcze robiłam krótki przerw bardzo i uwierz mi, że... Ale fajnie jest to, że mam lepszy humor teraz.
Tak?
Mhm.
Endorfiny ci się podniosły?
No.
O czym miałeś zły humor?
Pogoda jeszcze.
Święto zakochanych?
Nie miałam zły. <laughs> Nie miałam zły, tylko czasami tak się budzę bez humoru, nie?
A.
<laughs> Nie wiesz, nie znasz mnie, Mati?
Nie no, ja znam, ale dla widzów pytam.
Aha, no ja czasami po prostu tak mam, że źle się... Nie wiem, może źle spałam. Po prostu wstaję i mam humoru i tyle. Albo wstaję i mam bardzo fajny humor. Mati ma dzień udany wtedy. <laughs>
W ogóle ciekawostka dla widzów, siłownie w Uzbekistanie są bardzo drogie, nie?
No, mega drogie. No bardzo, my płacimy za dwie osoby 400 parę złotych, ponad 400 złotych.
Za miesiąc.
Za miesiąc, no. I to jest tak, że od 8 do 16 możemy przychodzić i co drugi dzień, a jak odpuszczamy, to miesiąc tylko raz możemy odpuścić i wtedy to możemy odrobić, a jak nie, no to do widzenia.
Bardzo surowe warunki. W Polsce to są co najmniej połowę taniej można znaleźć, czasami nawet jeszcze więcej niż połowę.
Nie mówiąc już o uczniach, którzy mają tam po 50 parę złotych.
Tak.
Ja jak byłam na studiach, no to ja miałam tam za 40-60 złotych i kiedy chcę przychodziłam, basen jeszcze miałam wszystko, nie?
Stacja Czorsu.
Tak, stacja Czorsu. Tuż obok metra, od razu od metra taki jest bazar fajny.
Tak, wychodzicie z metra i od razu mamy bazar. Prosto na bazar się wychodzi. Fajnie.
Patrzcie, jakie wielkie truskawki.
Salat.
Ogromne. Granaty, sok z granata. Ja nie lubię. Za kwaśny dla mnie. Zieleninę kupujemy. Jesteśmy na głównej części, ale umyli przed chwilą podłogę. Idzie się jak po lodowisku. A nie wydaje mi się, żeby to umycie podłogi jakoś pomogło, bo tutaj jest mega brudno, tak błotniście. Ludzie nanieśli brudu, to się zmieszało z tą wodą, którą tu wylali. Niezbyt pięknie.
A lubisz ten bazar?
Ja uwielbiam ten bazar.
No ja też.
Mimo że jest taką turystyczną pułapką, no ale chodzę tutaj tylko z tobą, więc się nie mam czego obawiać. Ale wy widzowie, jak tu będziecie, to się obawiajcie. Bądźcie czujni na każdym kroku, szczególnie jak będziecie tam u góry, na wyższym piętrze, bo zawyżają ceny bardzo. Kiszonki. Ja nie lubię. Ja nie lubię kiszonki.
Przychodzę i tak wącham, to jest takie dobre jest, Mati.
O, teraz akurat mi się podoba ten zapach, ale czasami chce mi się wymiotować, jak jestem najedzony. Kupujemy teraz domową śmietanę i domowy twaróg.
To bunisidan bering, bunisidan. Quruqroqdan. Ha, quruqroqdan beravering. Anaqa nordon emas lekin. Nordon bo'lmasa bo'ldi, quruqrog'i bo'ladi.
Jakby tutaj sanepid przyszedł, to myślę, żeby mieli żniwa. Ale tu nie ma chyba sanepidu. Są w ogóle jakieś takie rzeczy typu sanepid u was w Uzbekistanie? Jakieś takie urzędy albo coś?
No tak, oczywiście, tak.
Ale to funkcjonuje, czy nie przychodzą na bazary?
No funkcjonuje, tylko że chodzi o to, że wiesz, dla narodu wtedy nie ma co robić. W takim sensie, że u nas dużo rzeczy, zauważ, że ludzie tu siedzą.
Jest dużo takiego handlu niekontrolowanego, tak?
Nie to, że niekontrolowane, takie niezarejestrowanego jest dużo, bo tutaj co pani siedzą, oni tylko dają za swoje miejsce tutaj dla bazara płacą, bo zajmują stanowisko, ale podatków na przykład nie płacą, nie? Ale wiesz, no też ile ta osoba może zarobić miesięcznie?
No ale to ten sanepid ich kontroluje, czy nie kontroluje?
Raz na jakiś czas, żeby było to, że oni kontrolują, raz na jakiś czas tutaj latem szczególnie, tak 100-200 kilo jakieś mięsa wyrzucają, takie nie do użytku, nie? Co sprzedają.
Jakiś sanepid jest podobno. Aczkolwiek, no jak słyszycie, jego funkcjonowanie pozostawia wiele do życzenia, ale my się nie boimy. Nasze żołądki są już odporne na tutejszą salmonellę, tego typu rzeczy.
Tak.
Słonecznik pani sprzedaje.
Ładnie wygląda, nie? O, to jest choinka, wiesz?
Пожалуйста.
Mieć pul ekan
50 000 qilib beraman, o'zbekistonda o'zi sotaman. Mana bu borki
Co
To jest
choy.
tutaj jest?
To jest choinka, to dodaje się do tandergoszta.
Это tea.
No, to są herbaty, zobacz, fajne. Po 50 tysięcy pan mówi, to nie jest drogo.
Pan po angielsku, nie? Mówi do mnie.
No, no.
Tak, tak.
Na prezent, fajne.
Takie zestawy na prezent. No.
Shafran bor, shafran.
Rahmat.
Pan nawet szafran tutaj jeszcze sprzedaje. Bo wy hodujecie szafran, tak? Na południe.
Hodujemy, tak, to jest nasze, tak.
Ale to nie jest ten taki irański szafran, ten taki wysokiej jakości.
Drogi. Nie, nie, nie.
No.
No,
Chleb za złoty 50.
Ciepłe, ja to lubię, bo oni to w domu robią, wiesz? Pani w domu tak pieką, wiesz?
W domu? I na wózku tu przyjeżdżają.
I na wózku przyjeżdżają i sprzedają tutaj. I to jest takie mąki, nie najgorsze, taki wiesz, najniższy, w takim sensie, że ona mało obróbki miała, wiesz? Czarna mąka to jest i to jest zdrowsza jest wtedy.
Widzicie właśnie, że tutaj jest dużo takiego handlu domowego właśnie.
Domowego. I te twarogi, co kupiliśmy, sorki, że przerwałam.
Mi się to... No.
I te twarogi, co kupiliśmy, to też jest domowe. Bo ja w sklepowych nie lubię, bo tam, wiesz, cukry, wszystko dodają, a u tej pani zawsze kupujemy i to jest takie, wiesz, no domowe, nie? Wyroby domowe to są. I ta śmietanka taka gęsta, co prawda tłusta bardzo, ale też jest domowa.
U nas tego typu produkty to właśnie uchodzą za ekskluzywne u nas w Polsce, nie?
Taki eko, taki zdrowy, tak, tak.
Takie z produkcji domowej. Pokaż, jak wygląda.
Ale jak pachnie.
Ja nie lubię takich chlebów.
<laughs> Spróbuj. Spróbuj.
Ale spróbuj. Oj, plecak mi prawie spadł.
Dobre.
Coś mi przypomina w smaku. Ale taki jest zbity mocno, wiesz? Taki konkretny.
No.
A ile on kosztował?
6000.
Ja wam, widzowie, opowiem jakąś ciekawostkę o walentynkach. Wczoraj, jak się przygotowywałem do filmu, to zapytałem czata GPT o to, żeby mi podpowiedział jakieś ciekawostki właśnie. O, mogę wam powiedzieć, jaki był najdroższy prezent walentynkowy w historii. Maharadża z Indii podarował swojej ukochanej pałac wykonany z marmuru, Taj Mahal. Magesto.
To nie jest prawda.
Chat GPT tak pisze. To nie był prezent na walentynki?
Ale to nie jest... Nie, to był w znak tego, że ona umarła i to zbudował w znak jego miłości, jak on ją mocno kochał. To nie było na walentynki. <laughs>
A może otwarcie było walentynki właśnie? Nie, no pewnie nie, ale dobra. Najstarsza znana kartka walentynkowa pochodzi z XV wieku i została napisana przez księcia Orleanu do jego żony z więzienia w Anglii. Widzisz? Z więzienia do niej napisano.
Z więzienia pisano, właśnie, idziemy.
No. Dobra, idziemy. Taksówka przyjechała. Potem może będą jeszcze jakieś ciekawostki. Salam alaikum. Oj, autobus nas goni.
Kiedyś stąd odjeżdżaliśmy, te samsy kupowaliśmy na pociąg. I to chyba było właśnie do Chiwy. Bo do Chiwy stąd odjeżdża chyba, ten nocny.
Ciekawe, czy widzowie pamiętają. To jest bardzo ciekawe. No, ale jesteśmy, w każdym razie jesteśmy na południowym dworcu kolejowym. Jesteśmy tutaj w celu takim, że chcielibyśmy zrobić rezerwację na kupienie biletów, która się jeszcze nie otwarła, bo tutaj w Uzbekistanie, żeby kupić bilet na pociąg, to można to zrobić maksymalnie 45 dni przed planowanym odjazdem, a do odjazdu, który my chcemy właśnie wykupić, chcemy zarezerwować, jest dużo więcej niż 45 dni. Z tego względu, że na przełomie kwietnia i maja będziemy podróżować z grupą turystów po Uzbekistanie i chcielibyśmy dokonać takiej rezerwacji, żeby nie było żadnego przypału.
Bo no, ciężko kupić w sezonie bilety, bo wszystkie rozkupują albo firmy turystyczne rozkupują.
Właśnie, to jest problem. Jakieś agencje kupują po kilkadziesiąt takich biletów i potem ich nie ma.
Dlatego...
I tacy biedni ludzie jak my potem mają problemy. Ale się dowiedzieliśmy, że jesteśmy w stanie jakoś się tutaj dogadać i zrobić sobie taką wstępną rezerwację. Parcia tutaj dzwoniła parę dni temu i jej powiedzieli, że jest taka furtka. Zaraz się dowiemy, jak to wygląda w praktyce. Podobno jakąś umowę będzie trzeba podpisać. Tego typu rzeczy. O, jest jakieś biuro. Dobra, idziemy w jakieś inne miejsce. No, ale ogólnie sprawa wygląda tak, że z nami można pojechać w podróż po Uzbekistanie. Jeszcze tego oficjalnie nie ogłosiliśmy. Ogłosimy to za jakiś czas. Ale jak już byście byli zainteresowani, można się do nas odezwać na maila. No, a my tutaj tymczasem działamy z tymi biletami. Mam nadzieję, że się coś uda. Pani nie wyglądała na zbyt jakąś taką chętną do pomocy. Dobra, musimy iść teraz na dół. Nic tutaj nie załatwiliśmy, bo mają przerwę. Za godzinę dopiero się kończy przerwa. Ale inna pani z kolei, trochę milsza, powiedziała nam, że być może jesteśmy w stanie to załatwić od razu od ręki tam na dole.
Wygląda na to, że uda się.
To w ogóle było takie trochę dziwne. <laughs> Ona wzięła twój prywatny numer telefonu, ta kobieta.
Tak, wziął mój prywatny numer telefonu, bo jak na początku u góry poszliśmy, tam powiedzieli, że idźcie na dół, bo to na dole się załatwia, takie rzeczy się kupuje. Przyszliśmy na dół do kasy. Fajne, że pani nie miała przerwy, przyjęła nas. No i powiedziała mi, że musimy ten zrobić. Wszystkich potrzebujemy paszporty, czyli imion, nazwisko, bo kiedyś może było tak, że jedna osoba kupuje tam 5-10 biletów powiedzmy. Ale już kiedyś tak było, a teraz, że na każde miejsce jest jedna osoba i to jest, musi być dokument na to.
Dokument.
Więc ja powiedziałam, że super. I też pani powiedziała, że 100% musimy z góry zapłacić i numer ona mu zapisze i pod koniec miesiąca ona nam to zrobi.
Odezwie się sama do ciebie?
Odezwie się sama, tak.
Jak już się odblokuje ta rezerwacja.
Jak się odblokuje, to ona od razu już nam zabukuje to na najwcześniejszą godzinę, jak poprosiłam. Bo niestety z Chiwy do Buchara ona powiedziała, że o 13:57 odjeżdża i o 15:00 czy o 16:20 powiedziała. Więc dwa pociągi odjeżdżają dziennie.
Fajnie, udało się i bez żadnej umowy, tak? Mam nadzieję, że jest słowna.
Tak, bez żadnej umowy.
Mam nadzieję, że jeszcze będzie pracować do tego momentu, bo jak ją wyrzucą na przykład. <laughs> Zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie. Mam nadzieję, że pozytywnie. Kolejny przystanek, gdzieś jeszcze jedziemy, czy...
Do domu.
A, do domu.
No.
No to pora się pożegnać w takim razie z widzami kochanymi. Resztę tego wspaniałego dnia zakochanych, walentynek, spędzimy już wspólnie, bez widzów.
<laughs> Wspólnie, tak.
Chodź, bo autobus nas przejedzie.
Ojej.
Widzowie, mam nadzieję, że wy też wspaniale spędziliście ten dzień. Albo przynajmniej normalnie.
Ja też.
I dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Zapraszam was na naszą nową grupę na Facebooku odnośnie podróży do Uzbekistanu, jak jesteście chętni.
No to dołączajcie do tej grupy. Macie tam darmowy poradnik w PDF-ie.
Tak.
Podróżowanie po Uzbekistanie.
Tak. Grupa nazywa się Uzbekistan dla Polaków. Link macie w opisie, zapraszamy. A tymczasem
A tymczasem żegnamy się, dziękujemy, że byliście. Komentujcie, lajkujcie, bo tam to pomaga.
trzymajcie się ciepło, pozdro.
Wszystkiego najlepszego!
Siema.